Kończymy albo sweepem, albo balachą na nogę, na kolano. Noga wczepiona tutaj. I teraz najlepiej za szmatkę, żeby się nie mógł odwracać. Teraz tu otwieram i ta noga za kostkę, nawracam jego nogę po to, żeby jego biodro weszło w matę. Tu. Dojazd biodrami i zaczyna ciągnąć ta noga. Ta whaczona. Ta. Do sweepa. Trzymam kimono, żeby nie wchodził. Tu. Dawaj. Teraz. Zaciągam go tam, po to, żeby tyłek nie siedział na pięcie. Tak, żeby tu było miejsce. Razem z ręką. Zamieniam nogę. I ta noga pierwsza zaczyna ruch. Wtedy biodra pod niego i ta ręka, ta ręka. Głęboko. Zaciągam go, żeby tu sobie zrobić miejsce dla tej nogi. I z balachą na nogę. Tu. Ta noga go nawraca. Podjeżdżam biodrami pod niego, jest go łatwiej rolować. Zostaw tą ręką. Tu. Dalej nie wchodzę. Zamieniam nogi przy kostce. Niżej do biodra. Druga noga i teraz. Biodra w kolano. Tu. Ten ruch odwraca jego biodro. Ciasno go do siebie. Zamieniam. I do balaszki.
Tu. Pod pachą ciasno. Zamieniam. Tu. Zamieniam nogi. I teraz przytrzymuję jego biodra. Yy, biodra do przodu, jego kostka do tyłu.